Siemaneczko, z tej strony Mat1k, witam w kolejnym, czwartym już odcinku z serii Platynowe Wojaże. Będziemy dzisiaj grali Dianą na midzie. Ostatnio graliśmy dwa razy Ezrealkiem na topie i Seju w dżungli, więc teraz trochę czas spróbować nową linię, czyli mida. Będziemy grali na Vel'Koza, dość taki niewygodny matchup dla mnie, w sumie nie lubię grać akurat na Vel'Koza. Co do drużyn, to nasz team comp fightowy jest świetny. Mamy dużo AOE ultów w sumie i jeżeli to wszystko stajmujemy tak, jak to ma być, co będzie bardzo ciężkie do zrobienia, wiadomo, na tej randze to wszystko się może zdarzyć. To jeżeli stajmujemy to wszystko, to będzie tak zwane wombo combo i powinniśmy wygrać fighta samymi tymi ultami, tak szczerze mówiąc. No, enemy teamek mają dość mocny. W sensie ja się boję Gravesa w dżungli. Zawsze jak Graves gra w mojej drużynie, to jest totalnie beznadziejny, a jak gra w enemy, to jest świetny. Mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Draven, no to Draven sam z siebie jest bardzo mocny, to samo w sumie Jax. Jax na solo queue jest bardzo dobrą postacią. Jax nieważne jak jest behind, to jak złoży dwa itemy, to jest ciężki do pokonania. Dobra, zaczynamy laning phase. Jak będziemy grali na Vel'Koza? Na Vel'Koza będziemy grali na pewno tak, że będziemy próbowali pierwsi przed nim zdobyć drugi poziom. Mamy pana Vel'Koza na linii. On nie powinien nas za mocno poke'ować przed tym drugim poziomem. A ja, kiedy będę miał już sobie w Q i wezmę sobie E na drugi poziom, czyli doskok, to powinienem zdjąć mu dużo HP. On ma barierę, więc może nawet go możemy sforsować do zużycia tej bariery. No dobra, tu mamy pierwszy poke od Vel'Koza. Trzeba to jakoś przeżyć. Mamy dwójkę, on jeszcze nie ma i jeszcze mu troszkę zajmie, żeby tą dwójkę wbić, bo mu się zestakowała fala. A my już tutaj mamy elegancko. Dobra, on teraz jak mnie uderzy z swojej plamy, to mi dużo zada, bo nastakował pasyw, ale niestety, ale na szczęście nie udało mu się. Dobra, teraz musimy uważać na Gravesa, bo już stosunkowo dobrze pusznęliśmy linię. Jesteśmy na równi w creepach. A, tutaj błąd z mojej strony. Nie wiem, dlaczego Vel'Koz nie zdecydował się nałożyć na mnie pasywki. Troszkę się już wysrałem z many, ale nie powinno to stanowić większego problemu, szczerze mówiąc. Ała. Aha! No to było dość, dość unlucky uderzenie Q. Dobra, no mamy więcej HP. Vel'Koz dalej ma dwa potki. Ja wolę mieć aktualny stan HP cały czas duży. Nie chcę czekać na to, aż będę miał mniej, bo to nie ma sensu.
Dobra, no trafiamy Vel'Koza, trafiamy. Na pewno pierwszy gank Gravesa będzie na mida. Moim zdaniem on teraz powinien kończyć albo dolną dżunglę, chociaż nie, no już jest w sumie trzecia minuta, więc już powinien być na górnej dżungli. Czasami dobrze jest się tak zastanowić, gdzie jungler może być. Jeżeli nie gracie w dżungli, to jest wam trochę ciężej to ogarnąć, ale no tak jak mówiłem, Graves jest na górnej części i ja z racji tej, że mam prio, to mogę zejść. Dobra, już niestety nie zejdę, bo zgubiłem wizję na Gravesa i Amumu też się postanowił wycofać od razu. Co nie było dobrą decyzją z jego strony, bo mogliśmy tutaj się pokusić o summonerka albo nawet o killa. No cóż, no na razie zostaje nam wegetować do szóstego poziomu, potem może jakiś roaming ewentualnie, możemy coś wtedy agresywniej zagrać na Vel'Koza. Chociaż szóstka Vel'Koza też mnie będzie bardzo boleć, bo to ulti zadaje duży damage. O, idę, idę, znowu mam priorytet, więc mogę na spokojnie zejść z mida. I Amumu tutaj powinien... O, jeszcze schodzi Leona, super, więc powinniśmy zabić Gravesa. Powinno się nam udać. Dobra, Graves sflashował. O, First Blood dla Dravena, schodzi Vel'Koz, jesteśmy w totalnej dupie. Aha, wybiegłem za krzak, przez co nie mogłem zabić Dravena. No to jest jakiś chyba żart. Dobra, Leona wzięła 2 kile. Mam nadzieję, że Ezreal jeszcze zdąży zasekurować. Mam 800 golda. Będę robił Rod of Ages pierwsze, więc tutaj sobie zrobimy tak i kupimy sobie Refillable Potka. Bardziej się opłaca kupić Refillable Potka, pomimo tego nawet, że wydamy 50 golda więcej. Oj, Ezreal, ale to są 2 kile dla ciebie za darmo. Dobra, jest Amumu. Braum, żeby się tylko nie zegzekutował od minionów. Ale widzę, że nie chce tego zrobić. Jax jeszcze tam może zginąć. Co za fiesta. No widzicie, to jest coś pięknego w platynie. To jest coś pięknego. Nigdzie indziej nie zobaczycie takich zagrań. Także tak naprawdę te rangi to w sumie różnią się tylko chyba stanem umysłu tak naprawdę. No i dziękujemy za scuttlerka. To się tak fartownie złożyło, że Graves akurat go robił i nie wiedział, że ja tam jestem. Pewnie się będzie chciał odkuć. Okej, no jesteśmy w miarę dobrze ułożeni na linii. Mamy 10 creepów przewagi nad Vel'Kozem. Linia się teraz zresetuje, więc jest ok jak najbardziej. Co prawda Vel'Koz ma teraz więcej AP ode mnie, no bo dostał asystę, w sumie ja też. Ale no ja nic nie będę składał z Amplifying Tone'u, więc nie opłacało mi się ich kupować. Znaczy dopiero w drugim itemie w Nashor Stuffie się przyda Amplifying Tone, bo do Roda nie jest potrzebny, jak wiadomo.
Dobra, no Amumu tutaj sobie fajnie early ułożył, ma już Ninja Tabi, więc będzie w miarę szybko chodził po mapie. Też wtedy Draven, Graves i Jax mu nie będą za dużo robić, bo Ninja Tabi to już jest taki itemek, który na early daje bardzo dużą przewagę. Tak samo na przykład jeżeli przegrywacie linię na przykład gracie na topie i przegrywacie linię na kogoś, kto bardzo mocno wykorzystuje potencjał autoataków, to pierwsze, co robicie, to kupujecie Ninja Tabi i jesteście bezpieczni. Taki protip dla toplanerów. No bot na bocie nie jest ciekawy, bo Draven dostał 2 kille, Ezreal tylko jednego. Ezreal znacznie później spajkuje niż Draven. Spike Dravena to jest pierwsze użycie jego pasywa, czyli w sumie pierwszy kill tak naprawdę. SS Vel'Koz nam gdzieś zniknął z mapy, więc zapinguję SS. On nie powinien. Aj, no misnąłem kanona. Mam level przewagi nad tym Vel'Kozem, ale nie mam pojęcia, gdzie jest Graves, więc nie będę szedł agresywnie na niego. Nie mam wardów, za chwilkę mi się załaduje trinket, więc będę gdzieś musiał go postawić. Dobra, możemy sobie troszkę agresywnie podjechać. Będzie chciał mnie pewnie jakoś podrzucić. Nie wiem, dlaczego nie nałożył na mnie znowu tego pasywu. Nie wiem, co on robi. Zawardujemy sobie od bot side'a. Graves jest na top side. Ok, czyli będę grał po prostu przy dole mapy. Żeby być. Aha, to mnie trafiło. No dobrze, niech będzie. No, znowu kill dla Leony. No szkoda, że shutdown, że ta Leona tak zbiera te kille. O wiele bardziej by z nich skorzystał Ezreal. Ale też dla Ezreala i coś się uchowało. Gnar niestety zginął. Graves jest tutaj na rzece. No nie możemy go zabić, bo ja już straciłem priorytet na midzie, więc nie będę mógł zejść tak naprawdę. Vel'Koz to od razu zobaczy i wtedy będzie mógł szybko bardzo zareagować. A tak jak on jest pusznięty pod turetem, to ja mam o wiele więcej czasu, żeby dojść do niego tam na rzece, więc czasami warto jest po prostu puszować, jeżeli macie dobrze owardowane. Wtedy macie bardzo duży wachlarz możliwości, jeśli chodzi o zagranie. Możecie albo roamować, albo puszować po prostu po plate'y. Aj, tutaj mój błąd, tutaj mój błąd, ja nie powinienem był się pokazywać. Jest, tak, tutaj się zgadzam z Amumu. To był totalnie mój błąd, bo mu pokazałem, że tutaj ktoś jest.
No more lies.
Dobra, ja cały czas mam ten poziom przewagi. Powinienem to w końcu wykorzystać i się na niego wbić. I zrobię to teraz. Dobra, udało mi się zczukować. Vel'Koz już jest low, on pewnie będzie się cofał do bazy. Jeżeli nie, to powinienem go zabić.
Tak, cofa się. On nie ma flash, nie ma teleporta. Dobra, jednak postanowił zostać. Nie wiem dlaczego. Uff. Dobra, WP Amumu, bardzo ładne zagranie. Chciałem mu good job, bo na to jak najbardziej zasłużył. Mamy pana Gravesa na midzie. I pan Graves próbuje mnie zabić. Jest SS z bota, ale widzę bota, więc wiem, że jeszcze mogę zostać na midzie. I tą falę spróbować przepuszować pod turret, żeby ona się straciła. Dobra, udało mi się wziąć wszystkie creepy, mam fajną farmę. I Vel'Koz chyba nie dostanie golda za kanona, więc jest bardzo dobrze. Jeszcze się obił turret. Ja mam pieniądze na Rod of Ages, no żyć nie umierać. Mam też pieniądze na Control Warda. Bardzo ważna rzecz, kupujcie Control Wardy, one bardzo dużo zmieniają w każdej fazie gry. Gnar sobie radzi na Jaxa, co jest świetne. Ten bot w ogóle o dziwo sobie bardzo dobrze radzi. Tak na papierze to on był skazany na pożarcie, ale tutaj widzimy, że papier wszystko przyjmie, no.
Follow no false moral.
Dobra, no muszę zapingować SS, chociaż wiem, że Vel'Koz powinien być w bazie. A już w tej bazie nie jest, proszę bardzo. On już ma itemki do Luden's Echo, więc już będzie mi dość konkretne obrażenia zadawał. Więc ja powinienem szukać tutaj okazji na innych liniach i spróbuję sobie teraz zejść na bota. Może mi się to uda. Tak, oni tam wchodzą agresywnie. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo to jest kill. To są kille. Okej. Skonik. Jest Vel'Koz, musimy uciekać. Ja chyba sflashuję. Aj, no flash też od Jaxa poszedł. Nie spodziewałem się tego totalnie. Ale Vel'Kozik tutaj ładne, ładne ulti puścił, to się zgodzę. Mógł realnie flashować, szczerze mówiąc. Turret by zaczął bić Jaxa i mogliby mieć killa. Dobra, ja mam 1000 golda i teraz mogę kupić albo buty, albo Fiendish Codex. Z racji tej, że w sumie będę o dziwo puszował pewnie tego Vel'Koza, to kupię sobie buty, żeby móc szybciej schodzić na roamy.
Not
I oczywiście Control Wardzik. Bo Control Wardy są... Bo wizja to podstawa w lidze, no. Cóż mogę powiedzieć więcej. Tutaj Graves cały czas... A Vel'Koz jest cały czas na bocie, a to ciekawe. Teraz Vel'Koz moim zdaniem za długo stoi na tym bocie, bo traci teraz expa po prostu. Miniony mu się rozbijają o wieżę, traci expa. No to jest czysty błąd po prostu. Ja teraz podejdę tam na tego bota, ale ona tutaj bardzo agresywnie zagrała. Ale to był po prostu bait, więc spoko.
Tylko że nikt nie fokusuje. O, ale piękny stunik od Leony. Ojej, jej, jej. Marzenie taki stun. Dobra, ja mam Dravena, zabity jest. Super, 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 super. O to właśnie chodzi w takim graniu. Ja tu nie zejdę, bo tu jest Braum. Braum może mnie odciąć i mogą mnie zabić z Vel'Kozem. Więc po prostu obejdę sobie dookoła.
This is necessary.
Dobra, no na razie wszystko układa się jak najbardziej po naszej myśli. Gnar ma 30, prawie 40 creepów przewagi na topie nad Jaxem, co jest świetnym wynikiem. Ja o dziwo wygrywam w farmie z Vel'Kozem.
Bring down the sun.
Totalnie to nie powinno tak wyglądać. Czy Graves robił Drake'a? Czy Graves robi dalej Drake'a? Oczywiście to jest roam z mojej strony. Mid jest spuszowany, więc jak najbardziej sobie mogę na to pozwolić. Bot tam, nie mam pojęcia, co oni postanowili zrobić na tym bocie, wiedząc, że Amumu tam jest. Ja mam wizję na Gravesa, więc postaram się go zabić, chociaż może mi się nie udać. No niestety mi się nie uda i jest tu też Vel'Koz, na którego musimy uważać. Ja nie mam totalnie cooldownów Amumu. Ale ultuj go, ultuj go, halo, halo, halo. Dobra, no ja nie podejdę tam, nie mogę. Dobra, jednak mogłem, jednak mogłem. Bardzo ładne zagranie ze strony Leony, super gra ten gracz. Naprawdę jestem pełen podziwu. Takich ludzi na solo kolejce to ze świecą szukać, naprawdę. Dobra, zrobimy podejście pod turret. Widzimy, gdzie są przeciwnicy. Więc nikt nie powinien mnie zaskoczyć, co najwyżej Draven ulti, ale mam W, więc będę sobie to mógł zablokować. Używam skilli, żeby wzmocnić moją pasywkę. I mamy first turret. Teraz się mogę na spokojnie cofnąć i kupić sobie item do Nashor Stuffa. Linia się tutaj zatrzyma, bo widzimy, że jest po tyle samo mniej więcej minionów. Nawet moje miniony będą miały lekką przewagę, więc po prostu nie pozostaje mi nic innego, jak się cofnąć do bazy. Tylko to teraz przepuszuje i w sumie podejdzie mi pod turret, ale nie weźmie go, nie ma takiej opcji. Sprzedam Control Warda, bo nie miałem go gdzie postawić w sumie za bardzo teraz, żeby mieć miejsce na itemy, które kupuję Jest SS Vel'Koz.
Chosen to burn.
Nie wiem, gdzie on może iść. Raczej na bota, jeżeli miałbym obstawiać. A jednak nigdzie nie schodzi, po prostu zniknął z mapy, ok. Oni robią Heralda. Oni robią Heralda. Vel'Koz ma priorytet, ale ja się poświęcę i idę od razu na Heralda. Bo wiem, że tam jest walka, jestem o wiele mocniejszy teraz niż w sumie każdy z ich teamu. Dobra, dobra, ja ich flankuję. Piękne ulti od Nara, piękne. Ja zabiłem Vel'Koza, Jax ucieka, Herald dla nas, dziękuję. Nie powinno się tak robić Heralda, jeżeli się jest behind. Mid difference. O, ktoś mnie spropsował, ale miło. Znaczy to był taki props mnie przez Flame Vel'Koza. Dobra, ja mogę po prostu puszować mida. Jaxa się nie boję, bot jest na bocie. Patrzcie, jaki Diana ma push. Dianą się gra super pod split push. Chyba moja ulubiona strategia, ale nie zawsze można ją wykonywać, bo to w dużej mierze zależy od twojej drużyny. Jax będzie mnie gonił, on wie, że ma przewagę nade mną, ale nie ma przewagi w movement speedzie, haha. No na bocie ten Ezreal. W sumie szkoda, że Ezreal zbudował Iceborna. Z jednej strony szkoda, ale z drugiej strony dobrze zrobił, bo enemy jest praktycznie full AD. Iceborne daje trochę mniej siły Ezrealowi, ale troszkę więcej przeżycia, także. O, pan sobie idzie zwardować. Dzień dobry. O, pan sobie robi grąpy. Pan Vel'Koz to nawet zagościł. Bardzo mi miło, bardzo mi miło. Dobra, ja chyba wrócę po prostu na mida. Nie ma co tutaj siedzieć, chociaż są tutaj przeciwnicy moi. Więc ja mogę ich spróbować zabić. Fajna ulti Ezreala, trafiło obu. Uuu, ale ta Leona to jest kot. Dobra, jestem unstoppable, możemy spróbować polecieć po Vel'Koza. On tu powinien być, tak jest. Przeczytany jak książka, dziękuję. WP Diana, thank you, thank you, my friend. Dobra, cóż, spróbujemy dokończyć ten turret. Moim zdaniem ta gra nie powinna potrwać jeszcze długo. Jestem strasznie nafeedowany w sumie, tak jak reszta mojej drużyny. Tu dostałem strzała od turreta, ale I don't care.
Team has destroyed a turret.
No i pada inhibitor na bocie, jest super.
Your team has destroyed.
A mój z Freelo, no. Powiedzmy.
Team has destroyed an inhibitor.
Dobra, ja w sumie tam nawet nie schodzę do nich na tego bota, bo to nie ma sensu. Oni sobie tam w 100% radzą. Inhibitor wzięty, więc nie mogą nic wziąć. Ja puszuję po prostu dalej mida.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, ja już tu jestem troszkę za głęboko. Mamy kilka rzeczy do wzięcia na mapie. Więc po prostu się wycofam, kupię sobie item, mam bardzo dużo pieniędzy. Także po prostu się wycofam, kupię itemki i lecimy podbijać obiektywy. Jestem dużo warty, bo aż 1000 golda. Dobra, mamy już naszą stufa.
Your team has destroyed.
I teraz z racji tej, że właśnie teraz padł nam turet dość fartownie, to możemy sobie kupić tak. Będziemy składać Zonię na trzeci item. No bo Diana potrzebuje troszkę tego stopwatcha, bo jak się wbija jednak, wiadomo, ściąga wszystkich do siebie, to wtedy właśnie jest idealny czas na zoniowanie, bo przeciwnicy po prostu próbują cię zabić. No a jak masz zonię, to nie udaje im się to i przeczekujesz cały ten ich damage.
Be heard.
Dobra, tutaj możemy sobie zczyścić mida. Vel'Koz nie powinien tak głęboko wychodzić. Tak też nie robi, bardzo fajnie. Ja mam free farmę. No, Ezreal chciał zultować. A, to już koniec, o nie zauważyłem. Dobra, w takim razie dzięki za grę. Mam nadzieję, że się podobało. Dość fajna gierka, przyjemna, krótka. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subik i dzwoneczek. Ja się z wami żegnam.